Siemanko, z tej strony wasz człowiek O G, Defias Brotherhood Represent. Dziś chciałbym rozpocząć serię pod tytułem Jak zostać ambasadorem Pandarii, w której będę wam pokazywał, jak wbić Exalted do każdej z frakcji potrzebnej do zdobycia tego achievementu, podczas którego zdobędziemy dwadzieścia nowych mountów i dziewięć tabardów. Tak więc zaczynamy. Od pierwszej frakcji, którą jest The Anglers. Frakcja, w której reputację będziemy zdobywać poprzez questy i łowienie ryb. Na samym początku udajemy się do Dead West, gdzie zaczniemy serię questów dla frakcji, która także jest nam potrzebna do skończenia tego achievementu, czyli Klaxxi, który odblokuje nam serię questów w jednej z wiosek rybackich w tym właśnie obszarze Pandarii, w której zdobędziemy pierwsze punkty dla Anglersów. Kiedy już skończymy serię tych questów, podczas której zdobędziemy także reputację dla Klaxxi, na mapie pojawi nam się wykrzyknik w dolnej części Dead West, w wiosce, która nazywa się Sagi's Gamle. Lecimy tam i wykonujemy wszystkie możliwe tam questy, po czym możemy opuścić tą wioskę i udać się do Krasarang Wilds, gdzie przez następne trzy tygodnie będziemy musieli wykonywać daily questy. Każdy z tych questów daje nam po pięćset reputacji do Anglersów, łącznie zdobywamy jej tysiąc pięćset dziennie. Questy tu są dość proste i nie wymagają zbędnego wyjaśnienia, ale niektóre związane z łowieniem ryb mogą zająć trochę czasu. Dzienny napływ reputacji możemy zwiększyć także poprzez łowienie trzech rzadkich rodzajów ryb. Mimic Octopus w Anglers Wrath, Flying Tiger Gourami w Thunder Cliff oraz Spinfish Alpha w Binan Village, Kun-Lai Summit. Każda z tych ryb daje nam po trzysta pięćdziesiąt reputacji i możemy je oddawać raz dziennie, co praktycznie podwaja przyrost naszej dziennej reputacji, jednak zabiera nam dodatkowy czas. I to niestety wszystkie sposoby na zdobywanie reputacji u Anglersów. Jest to dość długi proces, ale na pewno jest warty poświęcenia, gdyż nagrodą za wbicie Exalted u Anglersów jest mount, który nazywa się Azure Water Strider. Nie tylko wygląda on unikalnie, ale co najważniejsze, pozwala nam chodzić po wodzie, co jest strasznie przydatnym dodatkiem w wielu okolicznościach. I tutaj zakończę część pierwszą. Mam nadzieję, że pomogłem wam i zachęciłem do zdobycia tego achievementu. A więc dajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał i zapraszam do obejrzenia części drugiej. Siema!